Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego z gołej dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokażę zamiast podeszwy gołego fiuta. Piję sobie żubra, on wcale nie znika, pojawiam się tu kurwa jak kurwa dupa ręka w magika, wpadę do śmietnika, twoja stara dzieci się obrzyga, chuj ci w dupę. Pokaż kuper, masz rozjebaną dupę, jak kubek z Monte. Piętro 10, wpadaj, będziesz dymana, jebana od rana, pozdrawiana przez swojego kurwa fagasa, chuj ci w dupę, twoja świeca na mordzie mi się zgasza. I lecimy refren, moi ukochani. Zajebiście jest, kurwa, zdróweczko. Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, chuj mu w dupę, jeszcze raz chuj mu w dupę. I jebać sąd. Pozdrawiam, kurwa, ukochanych widzów. Zdrówko.